Jeden szczegół w nowym domu Anny i Grzegorza Bardowskich z Rolnik szuka żony budzi niepokój internautów. O co chodzi? Anna Bardowska z Rolnik szuka żony opublikowała nowe zdjęcie z nowego domu i zapowiedziała, że prace przed domem już się rozpoczęły, a to oznacza, że lada chwila zdecydują się na przeprowadzkę. Jedna z internautek zwróciła uwagę na kwestię bezpieczeństwa dzieci i pisze wprost, że przeprowadzka bez tego ważnego szczegółu nie jest dobrym pomysłem. O co chodzi? Jak zareagowała Anna Bardowska? Fani rolnika boją się o bezpieczeństwo dzieci w nowym domu Bardowskich. Anna i Grzegorz Bardowscy z Rolnik szuka żony nadzorują ostatnie prace w nowym domu. Rolniczka nie ukrywa, że ostateczny termin zależy od postępów ekipy remontowej. Anna Bardowska odlicza dni do przeprowadzki i wygląda na to, że do świąt Bożego Narodzenia dom Anny i Grzegorza Bardowskich będzie już w pełni gotowy. Prace przed domem idą pełną parą napięty biceps. Dobrze, że pogoda dopisuje dom słońce. Wygląda na to, że przeprowadzka tuż tuż twarz puszczająca oko. Napisała Anna Bardowska. Na nowych zdjęciach jedna z internautek zauważyła pewien szczegół. Okazuje się, że na balkonie nie ma jeszcze balustrad i internautka pyta wprost, czy para nie boi się przeprowadzki ze względu na dzieci, które z pokoju mogą wyjść na niezabezpieczony balkon. To nie boicie się wejść do domu bez balustrad ze względu na dzieci? Bezpieczeństwo? Poczekać jak już wszystko będzie gotowe, ogrodzenie i w ogóle tak na tip-top? Anna Bardowska odpowiedziała na pytania o bezpieczeństwo dzieci, które mają okna balkonowe w swoich pokojach i napisała wprost, że już niebawem na balkonach pojawią się również balustrady. Balustrady zamówione, dzisiaj były przymiarki. Za 2-3 tygodnie będą zamontowane na gotowo. Okazuje się, że wśród domowników dnia przeprowadzki najbardziej nie może się doczekać syn Anny i Grzegorza Bardowskich.
Codziennie pyta, kiedy się przeprowadzamy, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami oblana zimnym potem, chociaż jestem pewna, że będą tęsknić za dziadkami, czerwone serce. Obserwatorki Anny Bardowskiej są pod wrażeniem ostatecznego wyglądu nowego domu uczestników Rolnik szuka żony i komplementują. Podoba mi się domek i ten klinkier. Wygląda ta bardzo fajnie. Coraz bardziej podoba mi się wasz domek, ja bym posadziła białe hortensje i będzie pięknie, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca. Domek oryginalny, bardzo ładny, kciuk w górę, uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach. Zobaczcie więcej zdjęć.
अरे का ए भौजी, जब देखा तब भैया से हमेशा झगड़ते लगड़ते रहेलू, कहियो पटरी रहेला तोहरा में? अरे इनकर खेला ना सुनबू, दिन भर हमरा से कुछ ना कुछ करते रहेले। सुन सुनावा तनी। अरे बहुते सतावे हो बहुते सतावे ननद तोर बिरना बहुते सतावे।